E, siemano, siemano.
Właśnie siemano, dzisiaj jest odcinek z moim kolegą.
E, Adamem. Jestem Adam.
Dokładnie. Ja jestem Kacper, nie? Kto chcesz pierwszy, pierwszy jeździć?
Tak.
Dobra, no to siadaj mi tutaj.
No.
Ja tutaj usiądę na krzesło. Dobra, ja cię tutaj nauczę, jak jechać, nie?
Czekaj, a pedały działają?
Ja się... Peda... No, pedały działają.
Dobra. Yeah. Wystarczy, że ja tylko będę...
Dobra, to... Dobra, pierw odpal silnik.
Jakie lagi trochę.
No wiem. Jak się nagrywa, to takie dziwne lagi są. Musisz przytrzymać, nie? Teraz ręczny spuść.
Czekaj jak.
Ręczny tutaj masz, czekaj, tu.
A, a no jo. jo.
Dobra, no, teraz jedź. A łopatkami zmieniasz biegi, nie? Tu do przodu, tu do tyłu.
Dobra.
A wrzuć jedynkę.
O nie, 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 nie. Czekaj, chłopie, nie, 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 nie.
Okej. A dawaj wrzuć dwójkę.
Nie. Czekaj, chłopie, nie, a!
<laughs> X D. Dobra, jedziesz.
O nie! A!
Kurde. <laughs>
Drift! Drift!
Kurde.
Francuskie, kanadyjskie przekleństwo. Nie.
Utknąłeś?
Nie!
<laughs> Czekaj. Utknąłeś, czekaj. Trzeba, trzeba tutaj y, naprawić sprawę. Trzeba naprawić sprawę.
Ale jestem Sigma.
X D.
No.
Czekaj.
A, a, a ty masz cheaty.
Proszę.
Nie wolno.
Wiem.
Nie jestem.
<laughs> Auto cię pcha. W A S D chodzisz, nie? Tu masz. Zatrzymaj auto.
Nie umiem!
Biegnij do niego. Shift. Klik, bie, kliknij W i shift. Tu jest shift. Tu i biegnisz. O, biegnisz. Biegniesz.
Weź się to zrób, weź się i odpal auto.
<laughs> Dobra.
Ja chłopie nie umiem.
Auto tam za wjedzie, kurde, do tego. Tam zjedzie. Czemu auto samo jedzie? Że ty trzymasz gaz.
Ja jestem na gazu.
Co? Jak ona jedzie?
O. Pa.
Dobra. Autobus wolno jedzie.
O, o, o.
<laughs> O, dawaj!
Nie chcę. Typowy kierowca w Polsce.
No. O nie!
Ja, ja jechać nie umiem.
<laughs> Dobra, to czekaj, to teraz moja kolej.
Ja chłop... Ja, ja już umiem jechać nie umiem.
Ja tutaj już jestem ten, przygo- przygotowany.
On to Sigma, jeżeli chodzi o kierowanie.
Tak? Dobra.
A czasem ty.
What the? <laughs> Czemu to samo gazuje znowu?
Ujej.
<laughs> To co tu chodzi?
O, do swojego brata jedziesz.
Kurde, z, z, drift, z driftów nie jestem dobry. Czekaj, bo to ta kierownica tak słabo łapie.
Mm, daj mu, daj mu. Ej, ej, daj mu. Co? Nic.
Czekaj, weź ten ręczny tutaj. Gadamy z Francisem. On musi nam garaż zbudować.
Piona mordo, lecimy dziś tu dalej.
Hé hé, ben content de te voir, petit frère.
Miło cię widzieć, braciszku.
Mm, daleko. Jak ty stworzyłeś nową grę? I już ma dwadzieścia serc, ja dziwnie.
Nie wiem, bo to jakoś tak działa, że od razu masz iść tam.
Daj mu! Chwila, daj mu, daj mu!
Kurde.
Daj mu, daj mu!
Aha!
Si, ouais.
<laughs> Do wody zaraz lecę.
Calice.
Mm.
Widzowie, ja się na chwilę muszę wyciszyć. Dobra, już.
Dobra, już, już, już.
Mieliśmy przerwę, bo musieliśmy coś zrobić.
Problemy techniczne.
Dokładnie.
To ci chłopie laguje.
Kurde, co to za lagi? Czekaj.
Daj mu.
Teraz z lata będziemy się bawić z tymi.
Rel.
Z... Um...
Zastosuj ustawienia wideo. Zastosuj. My w ogóle kiedyś do tego miasta dojedziemy.
Teraz... No, dojedziemy, spokojnie. Nie bój się.
Ej, to ja tego ty się zgubiłeś, nie wiem w którą stronę.
Ja wiem, w którym.
Bo ja driftujesz.
No to czekaj.
Próbuję.
Nie udało się.
Mm.
Ja się nie znam na komputerach zbytnio. O nie, lek, musi zrypać fajka.
Ale ja jeszcze nie mam.
Jak nie masz?
A bo to trzeba... No bo, bo to trzeba tam zrobić. Ja się przez sity mogę je zespić.
Mm,
Ale mogę... Co się stało z tym drzewem? <laughs> Co to było?
Kościół! Do kościoła chodź, święto będzie.
X D.
Kiedy ja?
A chcesz teraz?
Eee...
No to dawaj.
Ej, po mieście będę driftował.
Dobra, no by cię policja za tylko nie złapała, nie? Bo tu policja jest.
Oj.
Dali ją w grudniu chyba.
Dobra, daj mu!
Dawaj. Woj.
Dobra, dzięki. Jak, jak tu się wchodzi? Kolonka. Leci ze mną.
Czemu Pamiętaj, że jesteś na N C, nie?
No ja...
Musisz wrzucić jedynkę albo tego.
Nie, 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 nie chciałem tak. Jak się cofa?
No, klik, no teraz, gaz. Kliknij, no.
Jezu, jak do reszty mogę tak kierować?
Ja nie wiem, czemu w ogóle takie nic tak są ładnie z tym grą.
Dobra, kurde.
Bo skręcisz tak lekko, a w grze nie łapuje, nie?
Mhm, na przykład tak, patrz, kręcę.
O, no i nie skręca, nie?
Drift, drift, drift awaryjny! O, do tył, do. A co za tym mostem, jak go przejadę?
Tam będzie, będą te wieże z kim, z, z którymi będziesz mógł coś tam o właśnie tych fajkach gadać.
Jaki screaming?
Hmm?
Jak? O, ale ze mnie Sigma kierownik. Oj.
<laughs>
Mm. Chłopie, a jadę czterdzieści na godzinę, to tak szybko.
No.
Jo! Co tu się dzieje?
O kurde. No bo tak żeś zrobił, wrzucił ten bieg. Miałeś słabszy, no i ten, no. Ten tego. Dobra, dawaj, dawaj. A oglądałeś w ogóle moje filmiki z Adamem?
Jeszcze nie.
On się nazywa tak jak ty, nie?
Dobra. Idziemy pod górę.
Gdzie dobra. Kierownica ci się...
Jak dorośli tak kierują? Dobrze. Albo drifterzy.
Nie, ja prawa...
Jak drifterzy jadą gdzieś z trzysta na godzinę i dosłownie wyrabiają się.
Ja... No. Ja...
Na każdym zakręcie.
Nie, ja jeszcze prawa jazdy nie mam, ale planuję zrobić.
Dobra, muszę ustabilizować sytuację.
O, no jo.
Nie, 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 nie! Dobra. Trójeczka.
Zaraz mi wyskoczy, że jest mało baterii w laptopie.
Nie mogę podłączyć?
Nie mogę.
Dobra. Taki det- nie, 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 nie. Nie pozwala.
Jak skręcisz tu w lewo, to chyba dojedziesz do tych dealerów.
Nie. Przegapiłem to, prawda?
Tak, tak.
Crisse de marde.
A co jest tam prosto?
Eee, nie wiem właśnie. Chyba to też będziesz mógł dojechać.
No, co za gówno.
Tabarnak.
Nie!
Câlisse tabarnak.
Kurde.
O. Jedziesz! Twój kolega to profesjonalny kierowca. Prawie. Wyobraź sobie do M G ze wszystkimi najlepszymi zesami. Albo na, e, najlepszy samochód z najlepszymi ulepszeniami. Co to jest?
To. To jest blokada i nie przejedziesz tam. Bo jest niewidzialna ściana.
A czemu to jest blokada?
A bo tam już koniec mapy jest.
O, czemu ja do tyłu jadę? Co? A są re. Mm. Mm. Ale dobra. Dobra, idziemy.
Mhm.
Nie, nie, nie pozwolę ci spaść.
Od ręku nie zginiesz.
Hmm?
Od ręku nie zginiesz.
Czekaj, tu jest ten wjazd do dealerów?
No bo tam, tam gdzieś chyba będzie. No.
Tu.
O, no.
Kierunkowskaz włącz.
Co?
Kierunkowskaz włącz.
Czemu?
Nie wiem.
Ale to jest, ale chłop jadę. A będę mógł coś kupić za sto dolarów?
Nie, bo chyba będziesz mógł tylko im śpiewać pa- te papierosy.
Czyli tam mogę haj. O, jak mi spadł.
No bo spokojnej jazdy spada.
Musimy yy, bieg, bo ja go spowolniłam. O nie, nie.
A, a, a jak będziesz miał osiemnaście lat, to sobie zrobisz prawo jazdy?
Aha, najpierw na motor, później na auto.
Mhm. Bo ja sobie planuję za niedługo zrobić.
Za, za niedługo, dziesięć lat. Ale i Jezu, jaki debil ze mnie.
X D.
dziesięć lat to mój kuzyn.
No właśnie.
Ty tak mojego kuzyna.
No znam, znam.
Matiego.
Mhm.
Jaki dzban ze mnie.
Już ja mam dwadzieścia jeden lat.
Lel. Ja chyba za dwa lata zrobię, jak będę dorosły już.
Mhm.
Bo ogólnie możecie nie wiedzieć, ma szesnaście lat. A wiesz co, czemu mam taki głos? Bo ogólnie nie wiemy, jak tego naprawić.
No właśnie. Albo jakiś błąd jest, albo nie wiem.
Nie, nie, nie. No kiedy? O, o Jezu, zebo. O.
O, widać ich ten, nie?
Dobra, jedziemy do swojej pety.
Dobra. Dawaj.
Driftem dojedziemy.
Ja sobie planuję tą bombazu w ogóle na, pobrać modyfikację na ubrania.
A sam tam bronię już można kupić.
Ty?
Tak.
Ja myślałem, że na modyfikacjach.
Był taki jeden youtuber, Screaming.
No, znam, znam go. W sensie znam, ale go nie oglądam.
No chłopie, kto go ogląda, jesteśmy... Jesteś dorosły? Ja nie. No, w sumie można powiedzieć, że jestem dorosły.
No, no bo masz szesnaście lat, nie?
Hmm? Ej, rampa! Pam, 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 pam.
Ej, no. Mm. Tylko coś nie, wyje, nie wycelowałeś. Chociaż jednak tak. Magia. Magik.
Ja tu się ręcznie.
Dobra. No jest już ten. Ale już się zdało.
Chcę wyłączyć.
Za... Wyłączę, to kliknij E.
E.
I jeszcze prawy przycisk mychy na tym. Jak najedziesz na to. A musisz najechać na to.
No co?
No na ręczny. Wtedy kliknąć prawy przycisk myszy. Albo lewy. No.
Mm, daj mu. Mm. Ej, daj mi, że to jest taksi. Ja jestem taksi. Dobra, panie, gdzie jedziemy?
Nie wiem.
Do miasta?
E.
Czy do domu?
A, widzowie, ja muszę się na... Ja z moim kolegą musimy się wyciszyć na, na razie. Mamy dosyć tech, problemy techniczne i za dwadzieścia minut gdzieś tak będziemy musieli skończyć ten filmik.
Dlatego, że, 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 że tak.
No właśnie.
Oj, oj, nie, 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 nie.
Chcesz może teraz coś innego pograć.
Hmm?
Może chcesz coś teraz coś innego pograć.
W sumie nie wiem, w Robloxa.
No to...
Ej, w Robloxa tam mapę, gdzie się można, można driftować. Tylko, że... Yy, tylko, że nie będą działały pedały.
No właśnie wiem. Już musiała tu, nie? Ale ja zapiszę G, nie wiem po co. <laughs> Takie ogólne.
Matka. Włączyć.
Zaraz się wyłączy.
To tak długo.
Nie wiem.
A jakby co, to możecie... Yy, czekaj. Mm.
Ja dobra, mieliśmy znowu problemy techniczne.
A i ogółem możecie nam wysłać donate na przykład najlepszy sprzęt.
Dokładnie.
By było bardzo miło i uprzejmie.
No, żeby wam nie przeszkadzały te, te lagi, nie? Jeśli wam przeszkadzają, bo no, wiecie.
No ale możecie sobie zatrzymać, zrobić sobie coś do zarełka,
No.
po pićku iść, powiem.
No. Mo, no może po jakiś... Nie, zawsze się za jakiś czas może zrobimy live'a razem.
O, bez kitu live. O, on gra w Grow Garden.
Dobra, chcesz się zagrać?
Nie, to jest driftowe.
Nie wiem.
A na Brookhaven nie działa, nie działa kierownica.
I pedały. Iść na prywatny czy na publiczny?
A się nie, ale nie działają. To nie.
Gdzie ma kierownica i pedały?
Na Brookhaven?
No.
O kurde, serio?
No.
Ty chłopie, ja nie wiedziałem. To, daj, odpalaj.
Mhm.
Ej, tak sobie było, tutaj by się dawało wodę jeszcze i to by tak, taka para leciała chłodząca.
No albo jak się to kręciło, nie?
O, albo najlepiej takie lampka nocna. I pa, tutaj jest kółko, to by się świeciło.
No. Tutaj się świeci, nie? Jak się włączy go.
Serio?
No ale go trzeba ładować, on jest rozładowany.
E, to, lata, to latarka i takie do kręcenia wiatra.
No. Ej, ja głupi kliknąłem chyba to. Coś, co, coś, co może sprawić problem.
Jaki?
Czekaj. Jakiś, nie wiem. Ej, gdzie kursor jest? A, a dobra, ślepi jestem.
E, tu.
Czekaj.
A teraz lipa?
Nie, nie mam to. Czekaj, muszę wyłączyć O B S-a i włączyć, bo...
A co się stało?
Bo na komputerach jest taki bug, że... Na laptopach jest taki bug, że nieraz nie możesz się ruszać.
Unreal.
Więc no.
Mm. A widzowie, jakby co, to możecie w komentarzach pisać yy, słucham Sigmy. Hashtag słucham Sigmy. I tak oczywiście lajkujcie.
Oczywiście.
Bo każdy like, subskrypcja nas zachęci do coraz lepszych filmów.
Dokładnie. Na razie mamy dwadzieścia osiem subskrypcji.
I darowizny po prostu robią to, że jak zarobimy trochę, to będziemy mieli lepszy sprzęt.
No, bo Wtedy będę kupował, wiecie, lepszy komp.
A ja ogólnie też będę chciał kupować kompa.
Dobra, jakie auto chcesz wziąć?
Yy, czekaj, daj sobie wybrać.
Czekaj, a może... No dobra, to weź sobie.
Eee,
Oczywiście za premium możesz, mogę też ci zespić.
nie wiem. Chyba Lamborghini.
Zjedź trochę na dół, bo mam takie jeszcze fajne auto trochę. No, czekaj. O! Tu, to.
Ale kaus!
No, podejdź sobie do auta. Wejdź sobie do niego.
Ja chcę tutaj zmienić kolor.
No, dawaj.
Szyb i szybkość. Ale kaus!
Dawaj se prędkość ci daj. Wpisz sobie jak chcesz.
Już tutaj sobie wpiszę.
Turbo dawaj, jeśli chcesz sobie włącz. Maksymalnie jest trzy.
Wiem.
Felgi.
Dobra, żartuję, nie chcę taki wielki.
No.
Włączam D J Madziu tutaj.
Nie, no nie ma.
Kurde. Daj mu.
Dobra.
I to serio działa. Ej, to serio działa. A to tak...
No.
Ej. Nie pytaj, jaki ja jestem kierowca dobry.
Okej.
A czekaj, ja jeszcze bym zrobił tak, żebym mógł driftować bardziej. A czekaj. To sobie... Oj, wyłączyłem. To?
Nie, nie, bo wyłączy się Vexa.
A sam włączyć.
Dobra, już nic.
I tu. I sobie trochę wyżej ustawimy. Dobra. Jakby jeszcze był bieg tutaj.
Mm.
Dobra, a nie. Jaki debil ze mnie. W tą stronę.
Nie wiem, jaką chcesz. Wiesz, że była aktywacja do Vexa?
Teraz?
No.
A, a jaka? A, bo to bez było. Bo hobby horsy. Ej, jak by hobby horsem.
No.
O nie, to było złe. No, nie da się driftować. Co za kupa. Rana.
A bo kupy są obsrane przecież.
Ej, czekaj, ja mam plan. Czym ja chcę driftować? Ja mam plan, ja mam plan. Możesz się, do, możesz się tego domyślić? Nie. Czekaj, muszę tam... No Jezu! Czekaj, ustawię sobie na maksa.
A.
Dziewięć pięćdziesiąt tak. Możesz się domyślić lub nie, ale dam ci... Żeby te biegi nie uciekły, biegi nie uciekły.
Jakie biegi?
Nie biegi.
Spokojnie widzowie, jestem profes... Spokojnie widzowie, jestem w ogóle nieprofesjonalnym kierowcą. Ja da się łódką driftować?
No, da się.
<laughs> Wiem, co jeszcze zrobić.
A to mam ci zespić? A mam ci za Game Passa zespić?
A ty masz Game Pass łódek?
No.
O kurde. To jest...
Ja, jaką, jaką chcesz?
O ja, serio masz? A, a zrób mi jacht, bo nigdy na jachcie nie byłem.
Ten?
Yy, te... Najpierw, najpierw, yy, najpierw ten.
Czy ten? Ten?
Tak. Najpierw ten, a później ten. Jezu, co to jest?
No też ci do niego wejdę.
Mm. Ej, to bym ja jak na nim driftował. Daju.
Proszę. Co?
No nie! <laughs> To nie złe.
Nie płynie? Ja nie mogę. Serio nie płynie?
Nie, wyszłam.
<laughs> Czekaj, bo to się tak baguje z tymi Game Passami. Z tymi...
A takie może muszę...
Okay. Tu trzeba zespić trochę dalej, bo on, to jest zepsute trochę. Dobra, siadaj.
O. A to będzie dwieście na godzinę jechało?
Płynęło.
Płynęło, no bo. Nie, powinno.
Może i tak.
O, ale płynie dwieście na godzinę.
Mm. Z tym będzie może być trochę ciężej, nie?
Mm. Ej, driftujemy na wodzie.
Dobra.
Ale drift, ej pa, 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 jakie bączki kręcę.
<laughs> Kierownica ci nie działa, czy co? Dobra, dawaj, teraz będziesz miał drifty.
Mm. Po, szybszy i wściekli.
No, <laughs> X D.
Po roku w Polsce. O, nie wiem, czy tacy słyszy.
A jeśli ci się spodobał odcinek, to zostaw łapkę w górę, subskrypcję na i dzwoneczek.
No i jeszcze... Dobra, daj inną grę.
Dobra, to wyjdź se.
Grę. A to masz na polski?
No.
A czekaj. Jak się wy... To trzeba kliknąć.
Opuść.
Y. Ale to, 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 to. To działa. Za gówno!
No bo to tak, taki, takie właśnie jest. Gu.
Go, go, go. A pa, jak ci się obiło.
Ej no.
Bo ty tak robiłeś. I tak o tym grę.
Dobra, no to jaką grę chcesz?
Nie wiem, gdzieś się można kierownica i pedały działają.
No to z takich gier, gdzie są pedały, działają pedały, to to ja mało znam.
A, mało, ale znasz kilka.
Nie znam. Ale nie, nie dotykaj pedałów, bo mi przez to się to psuje.
A co się psuje?
No, że, ze, że kursor się zamienia jakby w kierownicę.
To?
<laughs> Nie wiem. X D. Nie wiem, ucieczka ze szkoły?
To się driftuje?
Nie.
No.
<laughs> Nie wiem.
Ja jestem. A daj z Drive gramy.
Co?
Daj z Drive gramy.
Ale prawdziwe?
Nie, co gramy z, z temu.
<laughs> X D. Ale moje prawdziwe... Ja... Po pierwsze, nie jestem na moim koncie, w sensie ja jestem na moim drugim koncie, ale nie jestem na tym koncie, gdzie mam BeamNG Drive, a po drugie BeamNG Drive mi się zepsuło.
Jak?
Nie wiem. <laughs> Nie mogę go po prostu odpalić. Jakimś cudem.
Mm, to nie wiem.
Nie wiem, kończymy ten odcinek?
Yy, dobra, dawaj.
Dobra, to widzowie, kończymy to.
Mo może i może, może kiedyś zrobimy live'a razem.
No. Jeśli ci się, więc pamiętajcie, jeśli ci się spodobał odcinek, to zostaw łapkę w górę, subskrypcję, no i dzwoneczek, a więc no, cześć!
I wstajcie to.